Siemanko widzowie, siemanko wspieracze, wspieracze przede wszystkim, bo to będzie szybki materiał właśnie dla was. Tutaj będą podziękowania dla kilku osób, a później, żeby ten materiał nie był za krótki, to poruszę temat, który nasunęła mi pewna osoba, już nie pamiętam, no ale w komentarzach yy, bodajże kobieta czy dziewczyna, yy, jak tam wolisz, yy, rzuciła temat, żeby nagrać coś, wyjaśnić w sprawie wybiegów dla królików. Od czego zacząć, na co zwrócić uwagę, żeby to miało ręce no i nogi i żeby to było wygodne i żeby było bezpieczne i skuteczne. O tak o. Także zapraszam na ten szybki odcinek. Osoby wspierające projekt Koziarnia to jest po raz kolejny Tomatinka, dziękuję serdecznie. Trzymaj gwiazdeczkę od farmerka. O tak o niech będzie, jest dobrze. Kolejna osoba, Małgorzata, Małgosia, Gosia, nie wiem jak wolisz i nie wiem czy w ogóle będziesz wiedziała, że o ciebie chodzi. Tutaj wiesz, z, na z nazwisk nikogo nie wymieniam. Nie wiem czy tutaj jesteś pod jakimś pseudonimem, ale na wszelki wypadek właśnie ciebie zapiszemy. Gosia może być tu? Może. Gosia, jak umiał tak podpisał, się nie denerwuj. Bubunio to kolejna nowa osoba wspierająca farmę. Dzięki za przelew na żywienie zwierząt i na rozbudowę koziarni. Dzięki bardzo. Dariusz Lisowski, dziękuję serdecznie. Kurde, z długopisem. Tak to jest, jak się robi kilka rzeczy naraz. Dzięki serdeczne, Dariuszu, za kolejne wsparcie, tym razem na y, rozbudowę koziarni. I tu mamy po raz kolejny y, wsparcie od osoby anonimowej, więc dostawiamy gwiazdkę. Cyk. Dzięki bardzo. Jakby ktoś się zastanawiał, bo jest nowy na kanale, y, tutaj ta ramka, tak jak i tutaj u Sebastiana Błażejewskiego, y, to były dwie ramki, które dość długo czekały, aż się doczekały. Mówiłem, że dla rekordzistów, jeśli chodzi o wsparcie, to miejsce jest zachowane. No już nie mam honorowych miejsc, no ale to tak dla wyjaśnienia, bo zaraz mogą być pytania i a czemu to tak, a czemu to tak, a czemu to tak. Wiecie, o co chodzi. Dobra, proszę Państwa, kolejna osoba, właśnie Sebastian Błażejewski. Cyk, gwiazdeczka, kurde, zmieścimy tu, góry nie chcę na razie mazać, wiesz. Seba, dzięki za kolejne już wsparcie. Ile tych wsparć było, to nie zliczę. Wiem, że jest dużo gwiazdek, podkreślenia. Tam jest za konkretne wsparcie też honorowe miejsce. Jesteś wielkim człowiekiem, wielkim przyjacielem farmy. Dzięki bardzo. I jeszcze jeden wspierający, Marcin. Nie wiem, czy tutaj jesteś, bo jest na przykład Marcin Cybulski. Dobrze by było, żebyście po prostu pisali mi maila, jak wspieracie, czy jesteście, czy nie jesteście. Dobrze, żebyście się przypomnieli na maila, to wtedy nie będzie, że, że wpisuję kogoś drugi raz. A teraz wpisujemy Marcin. O, jeszcze kropę damy. Cyk. O, może tak, żeby było wiadomo, że to pod ukosem jest. O, dzięki Marcin.
No i dobrze. Tyle na dzisiaj ze wsparcia. Tutaj jeszcze dwa miejsca gotowe zostały. Tu na czarnym to pędzelek wezmę białą farbą, sieknę podpis, a tutaj to chyba zostawię i po całości kiedyś, jak ktoś będzie się wyróżniał z wsparciem, z wysokością wsparcia, to walniemy tak o po całości pionowo napis, także będzie przy ujęciu raczej w miarę nieźle widać. No i tam jeszcze kilka miejsc, a później już pójdziemy w sufit, kurde chyba, tak bym to widział. No dobra, przechodzimy teraz do y, tematu wybiegu. Mam już wypisane punkty, żeby wiedzieć, o czym tam gadać, jeśli chodzi o, yy, o te wybiegi dla królików, na co zwracać uwagę, bo uważam, że tam jakieś doświadczenie mam, a niektórzy zaczynają yy, dopiero zabawę z królikami lub pierwszy raz yy, chcą zastosować wybieg, no to tam może kilka uwag wezmą pod yy, swoją uwagę i tam zbudują tak, żeby lipy nie było od samego początku. Dobra, ale zanim przejdziemy, to właśnie stanąłem tutaj, żeby przypomnieć, że dla osób wspierających są na przykład takie magnesy, są mniejsze magnesy, są kubki i są koszulki, dlatego myślę, że warto wspierać, jeśli ktoś ma ochotę na taki upominek. Do tej pory takiego czegoś nie było. Wszyscy tutaj wspierający, no prawie wszyscy, no to po prostu zadziękuję. Wspiera, wspierali i wspierają, także dziękuję serdecznie za to, co do tej pory dokonaliście i dziękuję za to, że oglądacie i wspieracie. Zobaczcie, jaka sałata tam urosła przy tamtym drzewku. <laughs> Ale muszą się wkurzać te króliki. Na psychę może im siadać. Tłuste się robią. No i dobrze. E, no dobra. Tak jak mówiłem, opowiem o tych wybiegach. Jak tworzyć wybieg, żeby kurde nie uciekły i nie zażarły ci ogrodu. E, proszę Państwa, pierwszy punkt to jest miejsce. Trzeba pomyśleć nad miejscem. W jakim miejscu zbudować wybieg, żeby nie było lipy. Mam tutaj na myśli to, że warto wziąć pod uwagę teren. Tutaj widzimy, jest lekki spad. Jest słabo, bo tutaj jest murek i ta woda przy większych opadach tutaj się zatrzyma, ale na prawie całym wybiegu ta woda spływa, nie stoi. Także chodzi właśnie o to, żeby bagna nie było, nie? No, tak. Miejsce jest ważne. Zwróćcie uwagę, jeszcze tutaj mam drzewa, więc tutaj w południe praktycznie cały dzień, no tak, cały dzień. Jest tutaj mnóstwo, mnóstwo cienia. Dlatego jeśli macie gdzieś drzewa, teren niezagospodarowany, to zabezpieczcie drzewa w taki sposób, że jakiś tam beton czy coś, żeby korzeni nie podkopywały i oczywiście pień, żeby nie obgryzały. No, także cień, spadek terenu jak najbardziej jest tutaj istotny. Bierzcie to pod uwagę. Kolejna, no też yy, najważniejsza sprawa, bo chodzi o samo ogrodzenie. Ogrodzenie jest u mnie w bardzo prosty sposób wykonane. Są to słupki tutaj drewniane, a tam betonowe, bo tam to później powstało ten drugi wybieg.
Jedno i drugie jest dobre, lepsze jest, są betonowe, bo jak postawisz, to już nie będziesz wracał przez dziesięciolecia prawdopodobnie. A te drewniane to podejrzewam za rok, za dwa będzie trzeba wymienić. No ale mniejsza o to. Chodzi też o to, że siatka, oczko siatki <clears throat> u mnie jest dosyć spore. To jest pewnie z osiem centów. No nie wiem, w każdym bądź razie tutaj małego królika zaraz po odsadzeniu, załóżmy sześć osiem tygodni, nie wpuścisz, bo on przez to oczko zwieje. Ale jeśli zrobisz tak, że na przykład, bo widzisz, jest tutaj panel ogrodzeniowy i przez niego to i trzymiesięczny królik raczej nie będzie miał problemu. O takiego by się uparł, to by może się przycisnął. Ale jeśli zabezpieczysz taką siatką, bądź inną, byle z mniejszym oczkiem, no to szybka robota i, i, i tutaj już królik nie ucieknie. Także siatki, jakie możesz zastosować, to jest duży wybór. Ja polecam jednak po, powlekaną, nie wiem jak ona, z otuliną, czy tam powlekana, plastikowa, to jest drut z, no, z plastikiem na zewnątrz, czy tam z gumą. A to z tego względu, że jak wkopiesz w ziemię, to ci tam się nic nie pordzewieje, nie? Ja tam odkopywałem siatki po, po ilu? Po piętnastu? Prawie po dwudziestu latach. No z siedemnaście osiemnaście lat w ziemi. I tam, gdzie otulina nie była nigdzie pęknięta, to kurde zdrowy drut normalnie jakbyś, jakbym wziął tą siatkę i zaczął giąć, no to w ten sam sposób się zachowuje. Więc nic tam nie gnije pod ziemią. No, także, no i pod ziemię wkopujemy, ja tutaj wkopywałem piętnaście dwadzieścia centymetrów. No i tyle wystarczy. Z tym, że królik ma to do siebie, że jak zacznie kopać, to będzie kopał. I przy siatce, czy tam przy murkach często wybiera. No widzieliśmy w tym roku, tylko tam na razie podkopywały, no to zasypałem gruzem, kamieniem i jest spokój. Tak samo wyróbcie, jeśli nie macie fundamentów dookoła, no to po prostu e, tam, gdzie królik zacznie kopać, ale jak jest nora, nie tam jakaś dziureczka mała, nie tak jak tutaj o, jak jest nora konkretna, że się wziął, że widać, że się wziął za robotę, no to weźcie jakiś kamyków, jak macie pola, to gdzieś tam pewnie sterta kamieni leży, no to weźcie sobie tych kamyków trochę i, i wrzucajcie do tych dziur, no to przez dziesięć lat <laughs> wyjdzie, że macie cały płot zasypany, nie? I już nie ma obaw. W każdym bądź razie przez jedną noc, nawet przez dobę wam królik nie zwieje, jeśli siatkę wkopiecie. dwadzieścia centów. No. No i tyle. Kolejna sprawa to jest zadaszenie, kawałek daszku, bo wiadomo, czy to lato, czy wiosna. No wiosnę to raczej się nie puszcza królików, bo jeszcze te błoto jest, te opady. No ale w lato też bywają miesiące, czy tam okresy krótsze, dłuższe, deszczowe, że co drugi dzień pada, królik musi gdzieś mieć coś do siedzenia. Czy to będzie, czy postawisz budę na środku, czy zbudujesz kawałek daszku jak tutaj, byle na głowę mu nie padało dla królika, nie? No, no i żeby było można podawać jedzenie, nie? W jakieś suche miejsce, gdzie nie pada. No, także kawałek daszku też dobrze, żebyś przewidział, przewidziała na swoim wybiegu. Kolejna sprawa, paśnik. Paśnik warto zrobić duży, tak jak ja tutaj z palety, tylko tam boki. <laughs> Już tak się nastawiam, że będę robił i tak chyba od tamtego roku myślę, że będę robił. No i nie zrobiłem do tej pory, no ale działa, działa w miarę, no. Po prostu biorę widłami, wsypuję zielonkę i dwoma ruchami mam nakarmione dwadzieścia sto królików, także też pomyślcie nad jakimś dużym paśnikiem, żeby nie było właśnie lipy z tym karmieniem, że jakieś małe paśniki, czy tam na hałdę gdzieś na kupę rzucacie, bo to zacznie gnić, króliki nieświeże będą jadły, to też niedobrze. No i jeszcze jedna ważna sprawa, jeśli chodzi o paśnik, to jest zadaszenie. Ja mam tutaj parasol, ty możesz jakiś daszek, bo też pierwotnie <laughs> chciałem daszek budować, ale czasu brakuje, a parasol wbić to jest szybka robota i wiadomo, nie moknie siano. Siano przede wszystkim, no bo siano zmoczone to jest do niczego, zaszkodzi jedynie. No i zielonka, no lepiej, żeby była sucha, niż żeby tam królik jadł mokre w, w deszczowe dni. No i właśnie jak pada, no to królik podchodzi i tam nie kapie na niego, nie, nie pada, no to też tam chętniej pobiera w takie brzydkie dni. No i jeszcze jedna sprawa, już ostatnia, przynajmniej z tego, co na szybko widziałem, jak coś to pytajcie w komentarzach. Dopytujcie, bo to tak na szybko robię ten odcinek, proszę Państwa, żeby zrobić od razu dwa wybiegi najlepiej, bo wiadomo, się nie ma samych samców ani samych samiczek. Ja tutaj mam same samce w tym momencie, bo wszystkie samiczki sprzedane, ale jak dojdą samiczki z tych białych królików, no to będzie trzeba wybieg jeden poświęcić właśnie dla samiczek, a resztę dla samców. Rozdzielić towarzystwo. Dlatego tutaj są wybieg w wybiegu zrobiony, tak jakby, nie? Dwa wybiegi obok siebie, jedno karmienie w paśniku. Jest wygodnie, jest przyjemnie dosyć, no. Także też polecam od razu robić takie rozwiązanie, nie? No. A jakiej wielkości wybieg? Im większy, tym lepszy po prostu, bo mniejszy będziesz miał jak tutaj, nie? Łyso. Łyso, odchody, spadnie deszcz, będzie błoto i to niezbyt przyjemne błoto. Duża przestrzeń to tereny zielone, gdzie króliki już długo dosyć biegają tutaj. Dobra, bo trochę wieje, mam nadzieję, że chociaż trochę usłyszeliście i że wytrzymaliście do końca. Dziękuję jeszcze raz serdecznie wszystkim wspierającym, ja się biorę za robotę. Mam nadzieję, że ten odcinek uda mi się upchnąć czy dziś, czy jutro, jako taki bonusowy może odcineczek. No, na razie, cześć. A poidełko to taka robota. O.